Prezydent Duda zawsze miał przy sobie narty. On był takim zapalonym narciarzem i raperem. Nawet jak jechał na plażę do Sopotu, do Helu, to też tam w upalne lato też miał narty pod pachą. Jechał do NZ-u, też zawsze z nartami. Gdziekolwiek się ruszał, no bez nart nigdzie się nie ruszał. Natomiast prezydent Nawrocki zawsze ma przy sobie dilera. Zawsze. Także różnica jest taka. Ten nosił narty, a ten ma przy sobie dilera, ale przecież no, dealerów takich osobistych to mają zawsze wielkie gwiazdy. Na przykład gwiazdy show biznesu. Dużo się o tym mówi. Każda taka wielka gwiazda ma zawsze takiego swojego zaprzyjaźnionego człowieka, który dostarcza różne takie tam używki, jakieś dopalacze i tak dalej. Nawet aktorzy, poważnie. Aktorzy, wielcy aktorzy polskiego kina, teatru, telewizji też mają takich dealerów. I teraz uwaga, zapraszam Państwa na wstrząsający materiał nagrany z ukrytej kamery o dealerze znanego aktora Andrzeja Grabowskiego. Zobaczcie, to jest wstrząsające. Jezus Maria.
Proszę.
Andrzejku, można? Można. Sprawdzałem, czy nie mam ogona. Nikt mnie nie śledził.
Nie ma nikogo na pewno?
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nigdzie, nigdzie, nigdzie.
Nie ma, sprawdzałem tutaj na auto.
No dawaj, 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 dawaj.
Mam towar.
Dawaj, dawaj. Dziękuję bardzo.
Na zdrowie, Andrzejku, na zdrowie.
Bo bez tego, bez tego nie pójdzie, nie pójdzie bez tego.
Niech służy.
Słuchajcie, już, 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 no.
A, teraz możesz występować.
No, teraz mogę. I głos. Ha, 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 ha.